Okej, witajcie. Czy da się pogodzić chrześcijanizm z ewolucjonizmem? Odpowiedź brzmi nie, nie, nie. I nie mam nic więcej do dodania, mógłbym tak powiedzieć. Słuchaj, jest napisane, że Jezus był drugim Adamem, drugim rodzajem ludzkim. To gdzie jest pierwszy? Czy pierwszy na pewno pochodzi z jakiejś prekambryjskiej zupy embrionów? Jak była, słuchajcie, nie wiem, jak kiedyś wierzyli, że muchy to pochodzą z kupy, no bo tam się pojawiają i tak dalej, nie? A dziś, i to było wyśmiane, a dzisiaj, jak wierzymy, że pochodzimy z jakiegoś prekambryjskiego proszku z jakimiś tam elektronami, o takiego pyłku, jak mam tutaj od tej kredy i tak dalej, to już jest, to nie do wyśmiania, bo to jest nauka. Słuchajcie, ja was nie chcę przekonać, jest tyle dowodów ewidentnych na to, że nie pochodzimy od małpy, jest tyle dowodów na to, że pochodzimy od Boga, tyle dowodów na to, że była powódź jedna wielka. Na przykład teraz się zbliża święto zmarłych. Wiesz, co za święto jest? To święto jest obchodzone na całym świecie mniej więcej w tym samym terminie, tak? I tak dalej. Skąd się ono wzięło? No jak ktoś się tam doszukał, skąd się wzięło, to wyszło na to, że była jakaś wielka powódź i po tej powodzi, na pamiątkę tej powodzi, na pamiątkę po tych zmarłych i tak dalej, zaczęto obchodzić święto tych, co zmarli. To jest święto, które się na ziemi pojawiło po wielkiej powodzi. I jest obchodzone na całym świecie w tym samym terminie. I tak dalej. Ja nie obchodzę tego święta, no bo dla mnie to nie jest żadne święto i tak dalej, nie? My tutaj ci, co w Biblii wierzą, to, że tak powiem, no, z dala się trzymają od tych rzeczy. Potem mamy, a propos rozmawiania, a propos zmarłych i tak dalej. Jeżeli zaczynasz rozmawiać ze zmarłymi, pójdziesz na ten cmentarz i sobie tam zaczniesz rozmawiać ze swoim przodkiem zmarłym, to tak naprawdę nie porozmawiasz ze swoim przodkiem zmarłym, bo on nie ma do ciebie dostępu i nie będzie miał. Rozmawiasz tak naprawdę z demonem i przychodzisz pod jakiegoś panowanie jakiegoś ducha. Albo rozmawiasz na tym drugim święcie ze świętymi zmarłymi i tak dalej. Dokładnie to samo. Rozmawiasz z jakimś demonem i tak dalej, przychodzisz pod panowanie jakiegoś ducha. Powodzenia życzę. Powodzenia życzę. Więc w ogóle zapomnijcie o tym. W każdym razie, jeszcze jedno wam powiem. Nie tylko chrześcijanie, nie tylko ci, co zaufali Biblii, zaufali Jezusowi, wierzą, że nie było kreacjonizmu, a wierzą, że świat był stworzony przez Boga. Jest jeszcze totalnie druga grupa ludzi, którzy wierzą dokładnie to samo. Ta grupa ludzi zajmuje się troszkę czymś innym niż chrześcijanie. Ta grupa ludzi to ludzie, którzy zaufali szatanowi, podpisali jakieś pakty z demonami i tak dalej, zawarli jakieś porozumienia i tak dalej, dostają coś od diabła i tak dalej. Ci, co się zaprzedali duszę diabłu. Są tacy ludzie, co zaprzedali duszę diabłu, są tacy ludzie, co się te ofiary temu diabłu składają i tak dalej. Oni też wierzą w to, w ten kreacjonizm, tak? I z was się śmieją się trochę z tych chrześcijan, którzy <laughs> zapomnieli o swoim Bogu, nie? I przyjęli ten ewolucjonizm jako swoją wiarę. No śmieją się troszkę, no bo generalnie ci ludzie, którzy mówią, że są chrześcijanami, a wierzą w ewolucję, tak naprawdę nie mają już, nie są pod tą władzą Jezusa, bo mają, że tak powiem, totalne zwiedzenie.
Wyszli spod, znaczy są pod władzą, ale wyszli spod tej władzy, tak? Wyszli spod tej władzy i szukają innych rozwiązań. Innych rozwiązań. Innych rozwiązań, no za przeproszeniem, no nie ma, no spotkają się z tyranem tego świata duchowym, tak? Czyli z szatanem, a tam są ludzie, którzy, czarownice, sataniści, czarodzieje, wiedźmini i tak dalej. Cała ta grupa, że tak powiem, tych dziwnych ludzi, ci, co się dobrze w tym orientują, nie ci, co się tam, wiesz, ubierają jak czarownice i tak dalej, nie, ci, co po prostu mają z tego konkretny zysk, zaufali szatanowi, tak, uwierzyli, że tam coś z tego będą mieli fajnego i tak dalej, ale tak naprawdę oni też wierzą w to, że Bóg stworzył świat, nie? Więc są dwie grupy ludzi, są chrześcijanie i są ci, którzy nie wierzą. W każdym razie nie można tego pogodzić i to jest koniec, kropka. Argumentów na to takich konkretnych ci w tym momencie nie będę szukał, bo ja nie chcę się w ogóle z tą teorią spierać więcej, tak? Nie mam chęci po prostu się z teorią ewolucji spierać. Ja mam komuś udowadniać, że tak powiem, jak mi ktoś, bo nie ma się co spierać z tymi ludźmi ewolucjonistami, tak zwanymi ci, co w to wierzą, no bo oni nie twierdzą, że to jest wiara, oni twierdzą, że to jest naukowy fakt. W tym momencie, jeżeli to jest naukowy fakt, no to ja się nie mam co z nimi spierać, bo nie mam o czym, tak? No skoro to jest ich fakt, no to nie porozmawiam, skoro to jest fakt. Tak? No sam Darwin miał wątpliwości, że to fakt. Sama dzisiejsza nauka jest pełna obecnie publikacji, którzy mówią, no nie, no to nie pasuje, nie? To totalnie nam nie pasuje ta, już naukowcy, ci co nie chrześcijanami i tak dalej, mówią, że totalnie nie pasuje nam teoria ewolucji, <clears throat> ale dalej ją uznajemy tylko dlatego, że nie ma lepszej. Jest lepsza, kreacjonizm, nie? Ale tego się nie uznaje, bo to jest od Boga. Szukają innej jakiejś naukowej, dziwnej teorii, która jakoś to potwierdzi. Obecnie jest masę, masę publikacji niechrześcijańskich, które mówią o tym, że z tą teorią ewolucji jest coś nie tak. I to nie są chrześcijańskie już tylko rzeczy, tylko po prostu jest, nie ma żadnej lepszej alternatywy, tak? Nie ma nawet czwartej alternatywy, nie? I tak dalej. Nie ma, tak? No to jedną alternatywą zostaje albo uznanie, że Bóg stworzył świat, no albo że nie mamy po prostu naukowej teorii i z braku lepszej się uznaje teorię ewolucji. Nie wiem, kiedy będzie, że tak powiem, kiedy Jezus przyjdzie, kiedy będzie ten koniec świata i tak dalej, ale jeżeli to jeszcze trochę potrwa, to za jakiś czas <clears throat> ten okres, w którym teraz żyjemy, no będzie postrzegany no troszkę gorzej niż średniowiecze, jeśli chodzi o poznanie świata. Tak sobie wyobrażam, nie?
Jeżeli przyjdziemy w jakieś lepsze poznanie świata w przyszłości, nie? No chyba, że przyjdzie Jezus, to już wiadomo będzie, o co chodzi, nie? Ale w tym momencie ten okres, kiedy cywilizacja się nazywa tym, co zawierzyli w ewolucję i tak dalej, no to jest tak naprawdę to znacznie gorsze zacofanie niż mieli w średniowieczu. Moim zdaniem, tak? W tym względzie, tak? No niestety, no. No niestety trzeba się do tego, że tak powiem, powoli przyzwyczajać tak naprawdę, że no nie żyjemy w tak zwanym cywilizowanym świecie, albo słowo cywilizacja powinno troszkę zmienić swoje znaczenie, co tak naprawdę znaczy, że żyjemy w cywilizowanym świecie. Okej, trzymajcie się, miłego dnia.